Okej, witam wszystkich ponownie. Wracamy do kolejnego odcinka. Pokładałem sobie tutaj. Już wiem, co chcę sprzedać. A, co chcę zachować.
Przystojniak.
Dzięki.
Kawał drogi przejechałem, a wesela ani widu, ani...
Kowal. Handlujmy. Ponieważ tobie mogę sprzedać dość dużo, więc sprzedam ci wszystko, co mogę w tym momencie. Poukładałem sobie to mniej więcej tak, że tutaj mam to, co chcę zachować, a resztę po prostu sprzedam. Nie wiem, ile mi tego zostanie, ale... Skóra bazyliszka nie. Te liście chcę. I to wszystko, co ci mogę sprzedać. Więc w porządku. Na razie sobie to poprzestawiam. Układanie tego zajęło mi około 4 minut. Jeszcze tylko te 3 składniki i spoko.
Zmęczyłem się.
Czym? Staniem i gapieniem się na mnie? Chleb powszedni, kusicielka nie będzie bolało. Ścieżka nasienia, ścieżka przeznaczenia, walka na pięść. Poszłabym tutaj do Juliana po nagrodę. Mogę wyjść tędy? Gałęzie! Znaczy łabędzie! Ga, ga, ga. Zejdziesz? Nie. Ach, te cienie, te zajebiste cienie. W sumie nie ma na co narzekać, bo... Tak, dokładnie. Pomimo tego, że cienie są niedopracowane, gra i tak jest zajebiście zrobiona. Gość weselny. Wieśniak Berberka. Drzwi do karczmy. Oddamy mu! Poszłabym też na pola od razu. Okej, Julian.
Geralt?
Ja w sprawie ogłoszenia.
Skupuję skóry bazyliszków. Rozumiesz, w Wyzimie jest teraz moda.
Mam tu 3 sztuki.
Popatrzmy. Są nieuszkodzone. Świetnie. Oto twoja zapłata.
Mogę ci sprzedać? Nie.
Geralt?
Z Wodianoi można się dogadać.
Czyżby?
Taka jest wola pani Jeziora. Masz coś przeciwko?
Nie, Wiedźminie. Nie jestem głupcem.
Musisz przekazać mi coś symbolizującego oddanie wobec pani Jeziora oraz chęć zawarcia rozejmu z Wodianoi.
Oczywiście. Co powinienem oddać?
Sekunda. Ponieważ to jest ważne. Kręgi na wodzie, tak? Tak. Od pierwszego bierzemy alabastrową figurkę. Tak? Z źródlanym kapłanem. Od pierwszego bierzemy alabastrową figurkę.
Figurkę z alabastru, przedstawiającą młodego Wodianoi, który ujarzmia żywiołaka wody.
Proszę, oto ona. Dostałbym za nią niezłą sumkę w Wyzimie, ale pokój jest ważniejszy.
Żadnego wyzwania. Komu by tu przypieprzyć?
Okej. Okay. Pokaż mi te kręgi na wodzie. Troje. Chciałabym się udać na pola. Do druida. Jeśli on nie będzie miał księgi, to ja już nie wiem, co mam robić. Po prostu wywalę kartkę z mojego ekwipunku. Ej! Taka fajna piosenka była. Zawalony most. Pozostałości ruin. Przejście na pola. Chciałabym wyciągnąć miecz, ale tutaj jest zbyt bezpiecznie. Idziemy. Pola.
Dziś piąteczek. Odsłonię w ogóle okno. Bo jest jasno. Południca. Aha. Krypta. Przejście na brzeg. Trzeba się tu rozejrzeć. Południca, południca. Z kogo ja mam zebrać ten pył? Południc. Spoko. Okej. Liścia, nieznana roślina. Szczątki. O, witriol. Ektoplazma. A, świetlisty pył, to jest do zadania. To jest hydragenum, to sprzedam. Chociaż nie. Pstryk. I tak, pokaż mi mapę. Mała zagroda. Zrujnowany młyn. Przejdźmy się tutaj. Ciało. Obaczmy to ciało. Starsza krew. Nie mogę z tego? No tak mogę? No. Kto będzie chciał, ten sobie zapauzuje. O, ja już to czytałam. How convenient. Tej. Nie wiem, kto to jest, ale nie chcę się z nim bić. Chciałbym przejść na drugą stronę. O ile można. Okej. To było szybkie, no. Szczątki, pozbieraj wszystko. Muszę mieć pył z 9 południc. Drzewo wisielców.
Krypta. Krzew malin, krzew malin, jaskółcze ziele. To jest chyba to drzewo wisielców. Dużo jest tu malin. Tu jest ognisko w ogóle. Okej, idziemy na pół... A, rusz się, Gerwant. Idziemy na południcę. Tu są aż dwie, spoko. Fajnie, że sobie trafiłam. A, nie, trafiłam. Dobra. Nieważne. Never mind. Zbierz wszystko. Gdzie jest ta druga? Tutaj. Rebis. Aha, tu mi go wywaliło. A rebis jest mi potrzebny, ponieważ rebisu nie mam zbyt wiele. W razie chodźmy do tej krypty, jak planowałam na początku. Znaczy tu. Tu jest południca, to ją zahaczymy. Chyba musimy jednak tamtędy przejść. No chodź, wspinaj się. Ja na ciebie poczekam. Zmarnowana energia. <gasps> Ty chuju, co ty mi zrobiłaś? Oślepienie! Kurde. Giń. Taka to potrafi człowieka wkurzyć. Naprawdę. Nie tego, tylko tego.
Mógłbyś, panie Gerbant? Przyznaję, trudny przeciwnik. Wiecie co, ucieknę od nich. Na razie. Znicz. Wiwerna. Gdzie jestem? Gracz. Chciałabym naostrzyć mój miecz srebrny. Fajnie, że dzbankiem go naostrzasz, Gerbant. Są wyznawcy Dagona. O, minęłam ich, jak słodko. Diamit, berberka, Palisa, ciało. A w tym ciele jest łódka. Werny, wiwerny. Ja chcę... Tutaj jest wszystko od ten, tegowane. Podejdźmy tutaj do tej krypty. Ponieważ chcę tego pustelnika. Wiem, że on gdzieś tutaj jest. Tylko nie wiem gdzie. Jak się okaże, że on jest w tej krypcie, to nie wiem, co zrobię. Ten cholerny rozpad. Spódnica. Okej, jedna pokonana. Teraz twoja kolej.
Ogólnie przeciwnika można bardzo łatwo ogłuszyć, jeśli ma poniżej 50% zdrowia. To jest bardzo dobrze wiedzieć. Jeszcze tylko jedna południca i wykonam to zadanie. Okay, to jest miejsce mocy. To jest po drugiej stronie. Ola, drzwi do krypty. Okej. Dobra, tu jest krypta. Miejsce mocy. Krąg druidzki. Chata pustelnika. No i pięknie. No i super. Wiedziałam, że on gdzieś tu jest. Nie byłam pewna, gdzie dokładnie. Kura pustelnik. Zapiszę przed rozmową z nim, ponieważ nie wiem, jak ta rozmowa się może skończyć. Przede wszystkim chcę od niego kupić księgę związaną z skolopendromorfami. Ze skolopendromorfami.
Z czym do mnie przychodzisz?
Chcę się przytulić. Mogę z nim zagrać w kości. Chciałem o coś zapytać. Dziękuję, bywaj. Najpierw tak. To. Serio? Nie masz nic. Wszystko jest Dagona. Fuck. Wezmę tą. Biorę fakty i mity, to mam. Nie mogę mu sprzedawać tych ksiąg, jaki chuj. Wodianoi ludzie opisane to mam. Mhm, a to co to jest? Ostatnie życzenie. Okej, to jeszcze od niego kupię. Silnik druidzki, mała księga minerałów, wielka księga minerałów, w ślinach ziem jałowych, w ślinach rytualnych. Mogę ci... Właśnie, o właśnie. To ci mogę posprzedawać, co mi zapewni w pizdziet miejsca w ekwipunku.
Miejsca, które... To też ci mogę sprzedać, ponieważ zrobiłam już zadania bazyliszki. Okej. Jeszcze jeden. F4. Zagramy z nim w kości.
Z czym do mnie przychodzisz?
O, 80, to sporo. Dwie pary. Ja mam szóstkę i dwójkę, on ma szóstkę i czwórkę. Och! Wygramy. Mogę tu rzucić jeszcze więcej. Okej. Jeden. A, chuj ci w dupę. Wrzucił to na serio? Dzięki temu wygrałam. Następna runda. Może mi się za jedną książkę zwróci. Dwie pary znowu. On ma nic. 90. Wow! Mam fula. Tak to się chyba nazywa. Mówiłam, że zwróci mi się za jedną książkę. No cóż, za pół. Ale zaraz, zaraz, sekunda, bo chcę... Gra kości szuler 69. 69. Gra kości... Yaskier, szuler, szulerni... Hiradan. Duch. Chciałem w kościelnego pokera. Nie wiem, czy uda mi się wykonać to zadanie z szulerką. Gdzie jest pustelnik? Tam poszedł, okej. Cudowny świat insektoidów. Ja już to czytałam. Kurwa, chuj ci w dupę. Czy co? Nie mam nic o tym? Skolopendromorfach? Pierdolonych? Okej. Ostatnie życzenie. To też czytałam. Chuj. Nawet mam zapisane. Kurde. Chodź, tu wygrałam z tobą w kości.
Z czym do mnie?
<laughs>
Masz może jakieś zadanie dla Wiedźmina?
To miłe, że pytasz. Tak, jest pewien problem, z którym nie potrafię sobie poradzić.
W czym mogę ci pomóc?
Niedaleko mojej chaty znajduje się krąg druidzki ze starożytnym posągiem bogini. To przepełnione mocą miejsce przyciąga różne, często niebezpieczne siły.
To się zdarza.
Od niedawna krąg zaczął być nawiedzany przez dziki gon. Król Gonu ma nadzieję, że uda mu się porwać ze sobą dusze wojowników pochowanych w kurhanach przy mojej chacie.
Miałem już do czynienia z gonem. Co chcesz, żebym zrobił?
Chciałbym, abyś zabił 9 upiorów. To święta druidyczna liczba. Być może pojawienie się Wiedźmina odstraszy stąd króla Gonu, przynajmniej na jakiś czas. W nagrodę mogę zaoferować ci księgę o wampirach, jedną z moich chat na własność, lub też wianek z nieśmiertelników.
Dobrze. Zajmę się tym.
Zapamiętaj jedną ważną rzecz. Król Gonu jest bardzo potężnym przeciwnikiem. Żaden śmiertelnik nie może się z nim mierzyć, nawet ty.
Jak więc mam z nim walczyć?
Przy kurhanach wojowników znajdziesz korzeń mandragory. Ta magiczna roślina będzie trzymać króla Gonu na dystans. Musisz tylko rozpalić znicz stojący w kręgu i dodać do niego nieco mandragory.
To rzeczywiście powinno pomóc.
Okej. Przede wszystkim kurhan, kurhan, kurhan. Korzeń mandragory. Korzeń mandragory. Korzeń mandragory. Korzeń mandragory. Korzeń mandragory. Wezmę wszystko na wszelki wypadek. To dam tu. To będzie tak, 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 tak. Nie umiem liczyć. Też jest do zadania, to jest na sprzedaż. Eliksiry też sobie... Nie, eliksiry sobie zostawię. To jest do zadania. To jest do zadania. To jest na sprzedaż. To jest moje. Spoko.
Z czym?
Chciałem o coś zapytać.
Słucham.
Kto spoczywa pod kurhanami, które widziałem przed twoją pustelnią?
To grobowce rycerzy, którzy na przestrzeni dziejów polegli w służbie pani. Gawander bronił jej czci przed rycerzem czarnej czaszki. Elewerer zginął u stóp jej ołtarza, walcząc z wodną bestią. Grób Borsa jest symboliczny, bo rycerz zaginął w czasie świętej misji. Ostatnim był Bertrand, zwykły karczmarz, który klientom zabronił sikać do jeziora.
A kto spoczywa w piątej mogile?
Ostatni grób jest zawsze pusty i czeka na nowego czempiona.
Dziękuję.
Tak, podziękowałam mu, ponieważ w tym momencie zakończę odcinek. Dziękuję wam za uwagę i do usłyszenia ponownie. Na razie.